Witam Państwa w pierwszym klubie Encyklopedii II wojny światowej. Znajdujemy się w Arromanches, w pobliżu Arromanches, małego normandzkiego miasta, gdzie 50 lat temu lądowały jednostki brytyjskie w czasie D-Day'a. To miejsce przedstawimy Państwu dokładniej w jednym z najbliższych programów Encyklopedii II wojny światowej, programie pod tytułem Kilka najdłuższych dni. W czasie ostatnich tygodni docieraliśmy do takich autentycznych, najbardziej interesujących miejsc i najbardziej interesujących muzeów, aby potem przedstawić je w programach Encyklopedia II wojny światowej. Rzeczywiście były to miejsca chyba najbardziej interesujące w Europie. I to jest właśnie temat pierwszego klubu Encyklopedii II wojny światowej. Muzeum Czołgów w Bovington Camp koło Dorchester w południowej Anglii. Każdego roku przybywa tutaj 500 000 zwiedzających, co przy średniej cenie biletu wynoszącej 3 funty pozwala dyrekcji spokojnie planować zakupy, poszukiwać unikatowych egzemplarzy broni pancernej i rozbudowywać muzeum, dysponujące najbogatszym w Europie zbiorem czołgów i pojazdów pancernych. Tutaj można obejrzeć wszystkie brytyjskie czołgi, poczynając od pierwszych egzemplarzy zbudowanych w 1916 roku. Bovington Camp to muzeum, które Klub Encyklopedii II Wojny rekomenduje tym z Państwa, którzy dotrą do Wielkiej Brytanii. Tym, którzy tam nie będą, pokażemy najciekawsze eksponaty w programie encyklopedii pod tytułem Szaleństwa Boga Wojny. W samym centrum Londynu znajduje się niewielkie, lecz bardzo ciekawe muzeum, wojenny schron rządu brytyjskiego. Tutaj w najtrudniejszych dniach nalotów w 1940 roku obradował gabinet Winstona Churchilla. Tutaj znajdował się pokój premiera i centrum łączności, z którego Churchill konferował z Rooseveltem, nie wiedząc, że te rozmowy są podsłuchiwane przez Niemców. Te wnętrza zawierają kawałek niezwykle ciekawej historii Europy i mieszczą się dwa kroki od słynnej Downing Street i parlamentu na King Charles. 100 km na północ od Londynu Duxford. W czasie wojny baza RAF-u. Dzisiaj bardzo ciekawe muzeum lotnictwa. Raj dla miłośników awiacji w II wojny światowej. Tutaj można obejrzeć samoloty amerykańskie, niemieckie, brytyjskie, francuskie i wiele innych. Bovington Camp, Cabinet War Rooms, Duxford. Trzy muzea, które rekomenduje Klub Encyklopedii II wojny światowej. Inne, równie ciekawe, w Niemczech, Belgii i Francji pokażemy w następnych programach Klubu Encyklopedii II wojny światowej.